Witam serdecznie wszystkie zodiakalne wagi na Szeptach Tarota. Ja mam na imię Krystyna i dziś zapraszam Was na czytanie sierpniowe. Sierpień to miesiąc przejścia między ogniem a ziemią, między naszym sercem a odpowiedzialnością. Zacznijmy ten miesiąc w energii lwa, która przypomni nam, by odważnie stanąć w swojej prawdzie, a w połowie miesiąca poczujemy wpływy Panny, która uczy nas porządkować, oczyszczać i wracać do takiej naszej codziennej równowagi. Pełnia w Wodniku 8 sierpnia może przynieść zaskakujące wglądy i potrzebę wyrwania się z jakichś takich naszych ograniczeń, zwłaszcza tych narzuconych przez otoczenie. Z kolei 22 sierpnia, kiedy Słońce wejdzie do znaku Panny, wiele spraw tutaj może nabrać takiego konkretnego kształtu. To czas, kiedy warto zacząć działać, ale z taką większą uważnością. Kochani, zobaczmy, co przygotowały karty dla Was na sierpień. Z jaką energią wejdziecie w ten miesiąc? Energią ruchu. Jaka energia będzie Wam towarzyszyć tutaj? No i oczywiście, co będzie głównym celem tego miesiąca? Jakie wyzwania i przeszkody możecie tutaj napotkać, co Was może zatrzyma albo wytrąci z równowagi? Co się uda, co będzie sukcesem, co przyniesie Wam radość w sierpniu? No i oczywiście, czego unikać, albo co może tutaj okazać się jakąś taką utratą energii. Na co dobrze się otworzyć, co warto wpuścić do Waszego życia. Co będzie Wam sprzyjać, czy to wewnętrznie, czy zewnętrznie. No i oczywiście, jaka jest rada na koniec dla naszej wagi. Kochani, zachęcam Was też do zajrzenia do swojego znaku księżycowego ascendentu. Często właśnie tam możecie uzyskać więcej wskazówek. A teraz usiądźcie wygodnie, weźcie łyczek kawki, herbatki, no i zaczynajmy. Moje wagi, wchodzicie w ten miesiąc taką bardzo dynamiczną energią. Coś tutaj przyspiesza, pojawiają się jakieś wiadomości, być może te, na które czekaliście. No, to jest też energia decyzji, tak? Coś tutaj w każdym razie będzie ruszać z miejsca. Może to być związane z Waszą pracą, może niektórzy będą mieć potrzebę albo po prostu ochotę podróży. To też są rozmowy, tak? Być może coś, co tutaj było długo odkładane.
no, nastąpi. No i to są też takie emocjonalne impulsy. Coś tutaj nie będzie Wam w każdym razie <laughs> dawało spokoju. Możecie odczuwać takie przyspieszenie Waszych myśli i zwiększoną potrzebę działania, no czy to właśnie komunikacji, czy wyjazdów. To jest też również taka energia entuzjazmu, tak? Jakby tutaj coś się, jakieś możliwości tutaj mogą się pojawiać, jakieś takie okno się tutaj otwiera. Jednak przy tej karcie ważne jest, żeby nie działać, kochani, chaotycznie. Początek miesiąca na pewno tutaj sprzyja ruchowi, ale uważajcie, żebyście tutaj no, nie próbowali przeskoczyć jakichś no, ważnych etapów, tak? Może nie pomijać jakichś rzeczy, które no, powinny być tutaj dociągnięte. Nie podążajcie tylko i wyłącznie za emocjami. Jednak jeżeli czujecie, że coś tutaj chcecie zrobić, no to może tutaj być po prostu jakiś taki szybki, szybki postęp w sytuacji. Co będzie główną energią miesiąca? Karta Sprawiedliwości. No, myślę, że sierpień będzie dla wielu wag takim miesiącem decyzji. Decyzji, które no, powinny być podejmowane raczej mniej emocjonalnie, a więcej racjonalnie, tak? To są emocje. Sprawiedliwość mówi o sprawiedliwości, tak? O uczciwości. To jest taka też energia naszego wewnętrznego wyważania, konieczność często gęsto stanięcia twarzą twarz z jakimiś konsekwencjami być może naszych wcześniejszych działań. Mogą pojawić się sytuacje w tym miesiącu, które no, mogą wymagać takiego obiektywnego spojrzenia. Tutaj oczywiście dla niektórych z Was no, mogą przyjść jakieś umowy, kochani, sprawy urzędowe, rozliczenia, czy to właśnie w jakichś sprawach takich formalnych, no albo też i w Waszych sprawach prywatnych. Sprawiedliwość mówi, że w tym wypadku tutaj nie chodzi o to, co czujecie, tylko po której stronie stoi prawda. Dla wagi, która często no, analizuje obie strony sytuacji, to może być trudne, tak? Ale to będzie potrzebne. Miesiąc wymaga uczciwości, no i wobec siebie, i wobec innych, nawet jeżeli coś tutaj się, no może Wam też nie podobać, tak? Dobry moment na pewno na uporządkowanie Waszych takich spraw formalnych, finansowych, a nie wiem, etycznych, dokończenie jakichś takich właśnie umów. No, dobra energia do tego. Co będzie głównym celem miesiąca?
Kochani i kochankowie, no jest oczywiście kartą miłości, romansów, ale przede wszystkim to jest karta wyborów, karta decyzji. Niekoniecznie to muszą być, choć jak najbardziej mogą, wybory między dwoma osobami, ale to są wybory pomiędzy takimi dwiema ścieżkami. Jedna to jest ścieżka waszego rozumu, a druga to jest ścieżka waszego serca. No to jest też czasami jest nam ciężko wybrać, a no tutaj musimy znaleźć, po której stronie jesteśmy bardziej autentyczni. Celem będzie podjęcie takiej decyzji, która no, jest w zgodzie z waszymi wartościami i uczuciami, tak? Ale jest również taką decyzją dojrzałą. To nie jest czas na kompromisy, które no, być może kosztują was zbyt wiele. Moment, kiedy wagi mają szansę powiedzieć, wiem, co jest dla mnie ważne i nie będę tutaj no, dłużej się rozdzielać na drobne, tak? Może chodzić o relacje u niektórych z Was. Może tutaj będziecie musieli jasno zająć jakieś stanowisko, po której stronie. Może tutaj chodzić jak najbardziej o sytuacje zawodowe, które być może wreszcie będzie trzeba tutaj jakoś ukierunkować. Kluczowe będzie nie tylko rozmówienie się tutaj z kimś, ale połączenie z sobą, tak? Ważne jest, żebyście tu właśnie postawili no, swoje granice, swoje stanowisko, żeby to były takie wybory oparte na waszych wartościach, a żebyście tutaj nic nie wypierali. No i znowu tu jest ta prawda, tak? Ale ta prawda wasza własna, kochani. Co będzie wyzwaniem, przeszkodą? Choć wagi mają w sobie no, wiele wytrwałości, w sierpniu może być tutaj trudno utrzymać właśnie jakąś taką waszą wewnętrzną spójność. Siła jako przeszkoda wskazuje, że emocje mogą być no, tłumione, tak? Ale będzie potrzeba kontroli i będziecie tutaj, czy to nad sobą ta potrzeba kontroli będzie, no, albo nad innymi, tak? I to może właśnie prowadzić tutaj do jakichś takich napięć. To może być miesiąc, w którym niektóre wagi czują, że muszą wszystko trzymać w ryzach. Ale wewnętrznie coś tutaj właśnie może zaczynać no, trochę pękać w Was. Może pojawiać się jakaś taka frustracja, no, może być oczywiście przemęczenie, albo też po prostu taka no, potrzeba trzymania fasonu i kosztem właśnie tej waszej takiej autentyczności. W relacjach może pojawić się trudność w wyrażaniu emocji, waszych emocji, tak? Takich emocji, które są takie głębokie. No i może wydają wam się, że dla tej drugiej osoby są po prostu trochę niewygodne. Wyzwaniem będzie tutaj zaufanie przede wszystkim no, do siebie, tak? To nie polega, ta siła nie polega tylko na takim wyłącznym kontrolowaniu, ale no, na otwarciu się, kochani, wobec siebie tutaj na to, co czujecie tak naprawdę. No i co się uda w sierpniu? Kochani, karta cesarza mówi, że możecie tutaj osiągnąć taki konkretny sukces, a zwłaszcza tutaj, jeżeli chodzi o jakieś takie sprawy zawodowe, no, sprawy organizacyjne, jeżeli chodzi o rodzinę, nie wiem, może macie jakieś projekty. Cesarz jest taką kartą, która symbolizuje stabilność. Stabilność, strukturę, autorytet. To czas, w którym będziecie mieć szansę, no niektóre wagi mogą mieć szansę objąć jakąś taką kontrolę nad sytuacją, a raczej w takim pozytywnym sensie. Dla niektórych może to być awans, możecie być poproszeni, żeby objąć tą rolę lidera, szefa. Może tu być zakończenie dla niektórych jakiegoś takiego ważnego etapu, tak? No i przejęcie tutaj może odpowiedzialności za coś. No, to też może być jakaś taka budowa nowego planu działania na przyszłość. No i tak jak mówię, przejęcie jakiejś takiej właśnie roli przywódczej. Co tutaj się uda? Uda się to wszystko, co będzie oparte przede wszystkim na dojrzałości, kochani, i konsekwencji. Dla niektórych wag może to oznaczać polepszenie właśnie waszej sytuacji finansowej, a dla innych ustabilizowanie waszych sytuacji, no, takich relacji osobistych, no, czy to też takich waszej codzienności. Kluczem będzie oczywiście tutaj jasność, że będziecie wiedzieć, czego chcecie, co chcecie robić. No i na działaniach, tak? Czyli no może tutaj być bardzo gorąco, bo tu jest jeszcze więcej tego ognia, kochani. Nie wiem, czuję, że niektóre wagi mogą właśnie dostać awans, przejęcie jakiejś pozycji, bo tutaj są też i te decyzje. I to wszystko może dziać się no dosyć szybko, dosyć szybko. Czego unikać, kochani? Królowa Buław, no następna karta siły, tak? Siły, pewności siebie, ale przestrzega Was w tej pozycji przed, ja nie mówię, że wszystkie wagi, ale no możecie mieć takie sytuacje, gdzie uważajcie, żebyście zbyt nadmiernie nie akcentowali swojej niezależności i nie próbowali kontrolować sytuacji z takiej pozycji ja wiem lepiej, tak?
Tutaj no, macie szansę być na pewno docenionym. To jest taka karta, energia, która błyszczy sama w sobie. Uważajcie po prostu, żeby tutaj nie wchodzić w takie tryby dominującej obecności. No i przede wszystkim nie ukrywajcie waszych prawdziwych emocji. To też może być taki sygnał, by nie ulegać no, pokusie wizerunku, tak? Jeśli nadmierna potrzeba kontroli tutaj, no uważajcie po prostu, tak? No to może być też zazdrość, tak? Ktoś może Wam po prostu też zazdrościć sukcesu, statusu. Także uważajcie może, to nie, że chcę przygasić tutaj Wasze światełko, no ale mogą tu być takie sprawy, po prostu bądźcie ostrożni i tyle. Bądźcie sobą jak najbardziej, stójcie w swojej prawdzie, ale nie nadużywajcie, szczególnie jeżeli dostaniecie tą rolę szefa, nie nadużywajcie waszej siły. Wasza siła jest, kochani, wewnątrz. Na co się otworzyć? No, kochani, na stabilność. Król monet no, jest taką piękną, dojrzałą energią, która mówi o wsparciu, o dojrzałych decyzjach, właśnie o stabilności. Zachęca Was ta karta do inwestowania energii we wszystko to, co jest trwałe, nie w chwilowe jakieś projekty, tylko te takie no, długofalowe. To jest też również energia osoby, która może być pomocna. Może macie takiego króla monet wokół siebie, może kogoś, kogo będziecie się chcieli tutaj poradzić. To jest ktoś bardzo odpowiedzialny, ktoś z wielkim doświadczeniem, osoba bardzo zrównoważona. Ta karta może też symbolizować waszego partnera albo jakiegoś innego mentora, przyjaciela. Tak jak mówię, kogoś bardzo przede wszystkim dojrzałego, praktycznego, z wielkim doświadczeniem. Albo może ta karta mówić o waszej energii, tak? O waszych jakichś takich cechach, które wy macie, które są właśnie no, takie bardzo praktyczne. Jeżeli no, skorzystacie z tej energii, to będzie po prostu bardzo, no, bardzo fajne, bardzo dobre, bardzo pomocne. Czas, żeby nie bać się tutaj takich jakichś praktycznych rozwiązań, czy to chodzi właśnie o finanse, czy o pracę, no, czy też o wasze relacje. Otwartość na przewidywalność nie musi koniecznie oznaczać, kochani, nudy. To są takie stabilne fundamenty, które no, dają wam siłę, tak? Dają wam moc i w sierpniu warto postawić czy to na takie osoby, czy na takie sytuacje, czy na takie właśnie podejście tutaj do sprawy ze spokojem, z praktycznością, bez chaosu, moi drodzy. Co będzie Wam sprzyjać?
Karta Świata mówi o takim domknięciu ważnego cyklu. I to będzie Was wspierać. To może być zakończenie jakiejś relacji dla niektórych, ale może być właśnie zakończenie jakiegoś projektu. Ja myślę, że Wy tutaj, niektóre panny, albo w ogóle zmieniacie pracę, albo przechodzicie po prostu na taki nowy poziom i tutaj coś musi być, kochani, domknięte, jakieś takie właśnie zobowiązania. Albo po prostu przechodzicie przez taki etap wewnętrznie, w którym czujecie, że coś tutaj już jest za Wami. Karta Świata przynosi też takie poczucie spełnienia, poczucie uwolnienia się, no i oczywiście takiej też większej świadomości. Bardzo będzie Wam sprzyjać w tym miesiącu umiejętność spojrzenia na wszystko z takiej właśnie szerszej perspektywy i dopuszczenie do siebie tego, odpuszczenie od siebie tego, co już po prostu nie spełnia żadnej funkcji, już Wam nie służy. Dla wagi, która często się waha, to może być właśnie taka bardzo dobra energia, która pozwoli Wam tutaj uznać, przyznać to, że tak, coś tutaj się już domyka, no i nie musicie do tego wracać. Królowa Buław też jest taką energią, która no, ona się za bardzo nie tłumaczy, tak? Ona po prostu idzie swoją drogą, idzie swoim planem. To będzie też dobry czas dla niektórych z Was na podróże, na wyjazdy, kochani, nawet takie dalsze. To jest też oczywiście karta celebrowania, świętowania, no tak jak mówię, zakończenie jakiegoś cyklu, no i celebracja, która łączy się z tym, dzielenie się tutaj Waszą radością, dzielenie się Waszymi doświadczeniami, no po prostu z innymi. Dużo szczęścia w każdym razie, dużo radości. No i jaka jest rada, kochani? Definitywnie zostawiacie tutaj coś za sobą. Coś tutaj od czegoś odchodzicie, ale od czegoś, co już Wam nie służy, kochani. Co już Wam nie daje emocjonalnego spełnienia. Nawet jeżeli to coś kiedyś było dla Was ważne, to już po prostu jest za Wami. Ósemka pucharów to decyzja, czasami to może być niełatwe, tak? Ale no w tym wypadku konieczne. To nie jest decyzja impulsywna tutaj, to jest raczej takie dojrzałe zrozumienie, że coś tutaj się właśnie wypaliło, coś już przechodzi do jakiegoś nowego etapu. No oczywiście dla niektórych możemy tutaj cały czas mówić o Waszych takich osobistych relacjach, a coś tutaj, nie wiem, może nie daje Wam wzajemności, ale dla wielu mam po prostu przeczucie, że tu chodzi o sytuacje zawodowe, tak? Coś tutaj, no dla tych, którzy dostają promocję, awans, no to wspaniale, No albo po prostu Wy decydujecie się właśnie zakończyć i przejść, bo już nie czujecie się spełnieni. Coś tutaj się już wypaliło. Kochani, ogólnie tutaj jest bardzo dużo no, kart sukcesu. To będzie bardzo dobry miesiąc, bo te wybory to nie jest coś, że Wy tu wybieracie, bo musicie, bo Wy tutaj tracicie. To jest wszystko bardzo pozytywne i tutaj jest bardzo dużo możliwości budowy właśnie takiej stabilności, planów długoterminowych. No i być może wreszcie, ponieważ przechodzicie w ten nowy etap, czas, żeby naprawdę tym razem spojrzeć na to, co Wam służy, co zgadza się z takim Waszym wyższym ja, co Wam w duszy gra, kochani. Dobrze, tradycyjnie, jeżeli macie osobiste pytanka, zapytamy wyroczni anielskiej. Jaka jest odpowiedź na Wasze pierwsze pytanie? Poproście o pomoc innych. I odpowiedź na drugie pytanie. Bądźcie asertywni. Moje wagi, dziękuję Wam bardzo serdecznie, że jesteście ze mną. Dziękuję za Wasze wsparcie, za Wasze komentarze, no oczywiście za subskrypcję. Życzę Wam wspaniałego sierpnia i zapraszam na następne czytanka. Pa, pa, moi drodzy.